Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie. Tak wiem, długo mnie tu nie było, zaraz wyjaśnię dlaczego. Zaraz wszystko opowiem. Dzisiejszy filmik będzie krótki i treściwy. Witam wszystkich serdecznie na moim kanale Moje Krzyżyki i zapraszam do obejrzenia tego bardzo krótkiego filmiku na temat mojego haftu. Zacznę od pokazania moich postępów w hafcie. Widzicie je tutaj u siebie na ekranie. Wyszywam cały czas jeden haft. Jest to haft firmy haed, który otrzymałam w prezencie na Boże Narodzenie od córki i syna. I przedstawia on, przypomnę tym, którzy są tu może po raz pierwszy, przedstawia on taki właśnie obraz. Tu mam kartkę z wydrukowanym wzorem, obrazem. To jest haft ten nosi tytuł The End of My Earth. Ja go roboczo nazywam altanką. Nie wiem, co to jest. To jest kapliczka albo altanka. Kto chce, to niech sobie go nazwie jak zechce. No i spójrzmy, gdzie ja jestem. Ja już jestem w zasadzie na ostatniej prostej. Jeszcze nie nazwę tego finiszem, no bo to jeszcze długo, kilka miesięcy przede mną. Jesteśmy mniej więcej o gdzieś tu, o tu w tym miejscu, gdzie paznokciami pokazuję. O tutaj mniej więcej, tak? Bo spójrzcie, popatrzcie najpierw, czekajcie, to spróbuję pokazać jednocześnie to i to. Tu mamy mój obraz wydrukowany, a tutaj wyhaftowany. Te czerwone grzybki widać i tutaj jest już woda i w tej wodzie odbija się dach altanki. Widzicie? O tutaj to miejsce, o to na kopule, tak? Krawędź dachu z tymi ornamentami, dekoracjami. Ona się odbija w tej wodzie, o tu. I to widzimy właśnie na moim hafcie. Więc jest to przedostatnie przewinięcie. Było przedostatnie przewinięcie. Tu mamy datę, kiedy ja to zrobiłam, 10 maja. I mamy, dzisiaj nagrywam ten film, jest 11 czerwca. 11 czy 10? Jest piątek, to chyba 11 dzisiaj jest. 11 czerwca, czyli ponad miesiąc wyszywałam o ten kawałeczek, taki pasek, tak? No, słuchajcie, no tak jak wielokrotnie już podkreślałam, ja się nigdzie nie śpieszę, bo przecież pociąg mi nie ucieknie, w żadnym konkursie nie biorę udziału. Co stwierdzam, że na tym fragmencie, o tu, zwłaszcza tu, gdzie są te takie skarpy, takiej trawy jakby pożółkłej, tak, schodzącej tutaj do tej wody, to mi się trudno wyszywało. Tu były naprawdę jedyneczki, rozrzut tych jedyneczek był ogromny, czyli pojedyncze krzyżyki, może one nie były w dużej odległości nawzajem od siebie, ale jednak musiałam, oj przepraszam, telefon mi się wyślizguje z ręki, to nakręcam, ale jednak musiałam być bardzo uważna, żeby się nigdzie nie pomylić, liczyłam te oczka, pilnowałam tak, No to trwało trochę dłużej. Zaraz Wam pokażę statystykę w mojej sadze, jak to wyglądało, no ale w zasadzie nie jest to moim jakimś problemem wielkim. No i tutaj teraz woda, tu przy brzegu, przy tej trawie, przy tej skarpie, ona tutaj widzicie też, tak? To widać, tu są jedyneczki, ale znowu one nie są w ogromnej odległości od siebie, nie musiałam co chwilę kończyć nitki, ale jednak tutaj musiałam być bardzo uważna. Natomiast już o ten fragmencik tutaj, gdzie jest to zielone mocniej, te jasne plamy, one były dosyć łatwe, stosunkowo łatwe, tak? W stosunku do tego tutaj, czy do tych traw, no to to było dosyć łatwe. Została mi jeszcze połowa tego paska i będzie ostatnie przewinięcie. Ostatni fragment mojego wzoru już chyba nie ma 100 oczek w dół, tylko trochę mniej, nie pamiętam już, ale myślę, że to będzie trochę szybciej. No słuchajcie, na pewno znaczenie ma też to, że wróciłam do pracy stacjonarnej, więc mam na pewno mniej czasu niż przy pracy zdalnej. No bo jednak to była praca zdalna na miejscu w domu, więc wykrawałam każdą minutkę, łapałam, tak? No teraz tego nie robię, bo nie mogę. Ale tak, to też na pewno ma znaczenie. Siatkę, kupiłam sobie kanwę Aidę z naniesioną już od razu siatką, ale ona mi wyblakła po latach. Staram się, rysuję sobie tutaj te linijki, poprawiam po prostu tym termousuwalnym wkładem chińskim, tak? I te krzyże czerwone w środku ułatwiające mi wyszywanie również są termousuwalne, ale dosyć grube. Ja mówiłam, że ołówkiem, o widzicie, tu nawet macie porównanie, tak? Tu jest ołówek i czerwony wkład chiński, różowy. No zamówiłam sobie na AliExpressie, bo te wkłady mają grubość linii, robią 0,7, czyli 0,7 mm. Ja znalazłam wkłady o grubości 0,5 mm, z tym, że one już nie są termousuwalne, tylko wodorozpuszczalne, czyli no nie wiem, jak to zrobić. No dobra, nieważne zresztą. No i tak poza tym nic się nie dzieje w tym moim hafcie, w tym moim życiu hafciarskim i dlatego te moje filmiki. A no właśnie, to, a nie, może najpierw przejdźmy do tabletu. Tutaj mamy mój tablet, wisi sobie przygotowany już do dzieła, tak, będę zaraz wyszywała. Wejdźmy w statystykę, chcę Wam pokazać, jak bardzo spadła statystyka o moich krzyżyków. Dzisiejszy dzień to jest to 887, widzicie, to jest, co ja zrobiłam? Kliknęłam niechcący na to. O, Zamknęłam. Dzisiejszy dzień, widzicie, tak? 1, a widzę teraz, to na pewno jest 11 czerwca. 11 czerwca wyszyłam 887, wczoraj wyszyłam tyle, przedwczoraj i tak dalej, i tak dalej, czyli średnia krzyżyków robi się niższa niż mówiłam wcześniej, ale to tam taki szczegół. Jako ciekawostkę to pokazuję. Mam wyszytych 42% i 68 setnych, ale przypominam, że to nie są procenty mojego całego obrazu, tylko procenty tego kawałka, który akurat wyszywam, bo ja mam go podzielonego na kawałki. No i co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć? Czekajcie, zamknę tę statystykę, żeby ona... O, jest mój wzór z powrotem. Słuchajcie, do czego zmierzam? Nic się nie dzieje. Wiecie, co mnie ogarnęło? Takie zniechęcenie do YouTube'a. Męczą mnie, znowu się na mnie wyleje cały hejt, ale trudno, powiem to. Coraz mniej oglądam rosyjskiego YouTube'a, bo mnie męczą te wszystkie ich igry, czyli zabawy, te gry, wiecie, że one tam tymi szarikami, czyli kulkami, albo domino, albo co one tam jeszcze losują, jakieś numerki, no ruletki, nie ruletki, no wymyślają sobie te zabawy, nie wiem dlaczego one to wymyślają, pewnie się nudzą już, tak, ile można wyszywać te hafty tam próbują, a może próbują tak przyciągnąć widza do siebie, nie mam pojęcia, w każdym razie mnie to męczy i ja już nie wchodzę, jak ja widzę, że igry, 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 to ja już w takie filmiki nie wchodzę, bo po prostu już mi się nie chce na to patrzeć. Natomiast lubię transmisję, czyli te żywe rozmowy na żywo, tak? U nich to się efir nazywa po rosyjsku. Ja lubię posłuchać, o czym sobie tam rozmawiają, nie muszę na to patrzeć, ja sobie wyszywam, włączam i sobie słucham. To tak, to jest całkiem przyjemne, ale wiecie, tak jeszcze ogólnie mówiąc, ja dochodzę do wniosku, że ja nie mam po prostu o czym wam nie mam wam czego pokazywać, bo to jest mój jedyny haft. Na pewno nie zacznę drugiego, żeby się przypodobać widzom. Na pewno nie zmienię swojego trybu wyszywania tylko po to, żeby, nie wiem, podlizać się, tak? Widzom YouTube'a. Nie widzę sensu nagrywania postępów z każdego tygodnia, bo tych postępów jest bardzo mało. No i na co tu patrzeć? Więc ja nie mówię, że ja odchodzę na zawsze, ale na pewno będzie dłuższa przerwa. Na pewno będę Wam pokazywała coś, co uznam za ciekawe, albo co będzie dla mnie ciekawe, tak? Co mnie zainteresuje w moim hafcie, to Wam pokażę. Kolejne przewinięcie na pewno Wam pokażę. Pokażę na pewno zakończenie, no bo będę... Przepraszam, na balkonie są i szczekają. Na pewno pokażę zakończenie, które nastąpi, tak sądzę, że albo pod koniec wakacji, albo na początku września. Tak myślę.
Na pewno pokażę, jeśli kupię cokolwiek nowego, w sensie jakiś zestaw albo, no tak, jakiś zestaw albo nici może jakieś kupię, tak? Chociaż teraz nie spodziewam się w najbliższym czasie, ponieważ czekam bardzo długo, już 2 miesiące czekam na zestaw, który zamówiłam z Rosji. Zaczyna mnie to trochę niepokoić, chociaż śledzę drogę mojej paczki, tak? Tam w tym okienku śledź przesyłkę. No i ona niby idzie, czyli no została wysłana, cudów nie ma. Po prostu będę długo na nią czekała. Trochę, no, jestem smutna, przyznaję, bo myślałam, że przyjdzie szybciej. I teraz, wiecie, mam taką zagwozdkę, bo rama, którą zamawiałam w Moskwie, przyszła w 3 tygodnie. Była, już jest. A zestaw, który idzie do mnie z Petersburga, drugi miesiąc. Drugi miesiąc idzie. No, nie, przepraszam, ja przesadziłam z tymi 2 miesiącami, bo ona wysłała, ta dziewczyna wysłała do mnie ten zestaw 28 albo 9 kwietnia, czyli cały maj, no dobra, półtora miesiąca, tak? Umówmy się, półtora miesiąca czekam. No długo, nie? No ale co mogę? Nic nie mogę na to poradzić, nie mam na to wpływu, nie będę się tym gryzła, nie mogę się doczekać, o tak powiem. I to wszystko, co ja chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Wyszywam. Wyszywam każdego dnia. Wyszywam tyle czasu, ile mogę, staram się jak najwięcej, staram się łapać każdą chwilę, żeby wykorzystać do haftu, ale moje pieski chcą się ze mną pobawić. Ja sama chcę wyjść na długi spacer do lasu, więc wychodzimy sobie razem na takie długie spacery. Muszę iść do pracy, muszę coś zjeść, muszę od czasu do czasu chałupę ogarnąć, chociaż nie jestem jakąś tam maniaczką sprzątania, ale wiecie, od czasu do czasu chociaż odkurzaczem przejechać, nie? Raz na 3 dni. No i to tyle, więc tyle, co mi się uda wyszywać, to wyszywam. Na pewno nie mam zniechęcenia, jeśli chodzi o samo wyszywanie, bo wyszywam jak szalona cały czas. Natomiast mam zniechęcenie, jeśli chodzi o YouTube'a, o nagrywanie. Może o oglądanie to nie, bo oglądam filmiki, oglądam polskie filmiki, oglądam rosyjskie, ale tylko te, w których nie ma żadnych zabaw, igr, losowań. Chociaż nie, wyjątkiem jest tu Nakitana, bo ja Nakitanę bardzo lubię, zwłaszcza śledziłam uważnie los jej pieska, który przeszedł operację, ona ma buldożka francuskiego, przeszedł operację na poszerzanie nozdrzy, tak, bo ciężko mu się oddychało. Wiem, o co chodzi, bo mam rasę Shih Tzu, moja Saszka to Shih Tzu i też chrapie przez sen, ale nie zamierzam poddawać jej operacji. Ona nie ma aż tak wąskich dziurek w nosie. Także wiem, te psy z krótkimi kufami niestety cierpią na to. Tak, to jest przez nas ludzi, bo zostały tak mocno zmodyfikowane, że nie mogą oddychać. Niestety to człowiek im to zrobił.
Przykro mi to mówić, ale taka prawda. No ale cóż ja na to poradzę, że mi się Shih Tzu tak bardzo podobają. Uważam, że jest to najfajniejsza rasa na świecie. Są to mądre pieski, spokojne. No i właśnie, i zboczyłam z tematu. Słucham książek. Bardzo słucham książek. Ostatnio wiecie, jakie na mnie... Polecam Wam, polecam. Ogromne na mnie wrażenie zrobiła książka Katarzyny Nosowskiej Powrót z Bambuko. Chyba tak, coś tam z Bambuko było, na pewno wiecie, o czym mówię. Jakiś czas temu przesłuchałam jej pierwszą książkę, a ja żem jej powiedziała i aż takiego wielkiego wrażenia na mnie nie zrobiła. Ot takie krótkie tam, wiecie, felietoniki z życia, kilka celnych spostrzeżeń, ale nic powalającego. Natomiast to Bambuko, och, zryło mi beret. No, psychologiczna bardziej książka, tak? Taka psychoterapeutyczna dla niej, ale odnalazłam w tej książce siebie, bo my jesteśmy jeden rocznik. Chyba, tak mi się wydaje, że my jesteśmy ten sam rocznik, Nosowska i ja. I jakże ja to dobrze wszystko pamiętałam, o czym ona mówi. Podobne traumy w dzieciństwie przechodziłyśmy. Nie takie same, ale blisko, blisko. No wychowanie było, jakie było wtedy. Nikogo za to nie obwiniam, bo moi rodzice również zostali wychowani tak, a nie inaczej i oni po prostu nie umieli inaczej. Ja też pewnie popełniłam jakieś błędy rodzicielskie, ale ja po prostu tak zostałam wychowana, więc co ja za to mogę? No dobra, zeszłam na ścieżkę. Dygresja to moje drugie imię, ale polecam Wam Nosowską. Mądra kobieta, mądra kobieta. Oglądam również filmy na YouTubie z wywiadami Marka Sekielskiego, nie Tomasza, tylko Tomasza tam przy okazji też czasami zobaczę, to Sekielski by Night, coś takiego. Natomiast Marek Sekielski, bo Tomasz Sekielski zajmuje się polityką, no i interesujące są te jego filmiki, tak, tak, z ciekawością oglądam też, ale bardziej z większym oczekiwaniem wypatruję filmów Marka Sekielskiego o nałogach, taki cykl pisze, nagrywa, zaprasza gości. Bardzo ciekawe są te filmy o uzależnieniach różnych, nie tylko od alkoholu, ale od narkotyków, od seksu, od hazardu, od pracy, a pracoholizm, wiecie wszyscy, o czym mówię. Także wkręciłam się w ten YouTube, ale igry, losowania, ta rotacja, tak, wiem, niektórym się to podoba, szanuję to, oglądajcie, natomiast ja nie mogę. Ja po prostu nie mogę. Żeby u Nakitany nie było tego Kuzi, tego jej pieska, to pewnie też bym sobie dała spokój, ale naprawdę jest świetny. I córka jest fajna. Jeżeli lubicie oglądać Nakitanę, to wiecie, o czym mówię. Ona się teraz kończy właśnie odchudzanie. Chyba dzisiaj obejrzałam ostatni filmik, że już kończy. Oj, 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 jeżeli ona ma zamiar wrócić do starych nawyków, to nie wróżę jej dobrze, ale zobaczymy, nie uprzedzajmy faktów. Mądra dziewczyna. W każdym razie córkę ma fajną, Danę, świetnie ją wychowuje, bardzo mi się to podoba. A teraz zaplanowałam sobie popatrzeć transmisję Inesy, bo znowu tam 3 godziny chyba nagrała. <laughs> Ona jest szalona kobieta, ale obejrzę, bo pełna energii kobieta i czasami zabawne rzeczy mówi. Czasami, no ja już to kiedyś mówiłam, nie ze wszystkim się zgadzam, co ona tam twierdzi, ale Boże, każdy z nas jest inny i okej. Natomiast jej energia i jej pełen życia styl nagrywania tych, bo filmiki jej mnie nie kręcą, natomiast transmisje są fajne. No dobra, to idę wyszywać, będę sobie oglądała, najpierw obejrzę, co obejrzę? Inesę, tak, najpierw obejrzę Inesę, a potem popatrzę, może jakiś wywiad znowu z kimś sobie obejrzę, Ewelinę Stępniewską może sobie obejrzę, pełna dobra i pozytywów, kobieta z po przejściach, też ją lubię. No i tak to. No i cóż, moi kochani, nie obiecuję, kiedy znowu się tu pojawię. Może w wakacje? Myślę, że w wakacje będę miała więcej czasu, więcej siły, więcej będę wypoczęta bardziej, tak? Wiecie, jak to jest? Pół roku przesiedziałam w domu. Owszem, pracowałam, ale to było zdalne, tak? Praca zdalna. To w ogóle się nie ma porównania. A teraz idę do pracy stacjonarnej. To bardzo, bardzo mnie na początku męczyło, bo człowiek pół roku musi się przestawić. Także no, jestem zmęczona, ale już niedługo, jeszcze troszkę. Dobrze, moi drodzy, do zobaczenia. Kto wytrwał do końca, to gratuluję takiego mojego bleblania o niczym. To jest mój haft. Jeżeli cokolwiek się tu będzie w moim hafcie zmieniało, przypuśćmy, że za, nie wiem, 3 tygodnie będę przewijała, to wtedy na pewno Wam pokażę przewinięcie. A na razie zobaczymy się nie wiem kiedy. To do zobaczenia. Do później. Pa, pa.